Środa, dwudziestego drugiego stycznia, szósta trzydzieści dziewięć czasu środkowoeuropejskiego. To są komentarze giełdowe, indeksowe BossaFX. Ja nazywam się Michał Pietrzyca i zapraszam do krótkiej analizy technicznej. Kurs futures S and P pięćset znajduje się w rejonie oporu tysiąc osiemset czterdzieści dwa punkty i czterdzieści trzy setne, który wczoraj już był dwukrotnie testowany. Widzimy także, że rozpoczął się wczoraj impuls podażowy przed godziną szesnastą, zakończył przed godziną osiemnastą i z tego impulsu podażowego nastąpiła V-korekta, taka mini V-korekta i dzięki temu średnia E M A dwieście w układzie H jeden nie opada, dzięki podbiciu. Ale przy takiej zmienności wokół średniej na pewno stała się wrażliwa na kolejne ruchy. W związku z powyższym brak przełamania wskazanego oporu to ruch w stronę L trzy, L cztery Camarilla, czyli do tysiąc osiemset trzydzieści dwa, tysiąc osiemset dwadzieścia siedem, co już powinno ważyć na średniej E M A dwieście. A w związku z powyższym każdy spadek będzie powodował umacnianie tego właśnie impulsu innymi czynnikami, gdyż inwestorzy, widząc spadek według price action i na przykład ruch do L pięć tysiąc osiemset dziewiętnaście Camarilla, będą także posilali się tym, że inni inwestorzy, którzy działają na zasadzie followers, czy takim podążeniu za trendem, będą obserwowali E M A dwieście i opierali się na niej jako za takim wyznacznikiem do dalszej wskazówki do dalszego ruchu. Więc pamiętajmy, że każde zniesienie kursu w dół niesie ze sobą oczywiście ryzyko pogłębienia spadków i na wstępie test tysiąc osiemset dziesięć jako wsparcia. Jeżeli jednak a, uda się tutaj przełamać opór, to tak samo powinniśmy twierdzić, że grupa podążająca za trendem będzie opierała się na wzrostowych dynamikach średniej E M A dwieście, a także na wskazaniach kupna modelu Guppy'ego i takie przyłączenie do trendu, do ruchu wzrostowego w stronę dwa, dwa tysiące sto punktów na S and P pięćset będzie jak najbardziej zasadne, jeżeli opór tysiąc osiemset czterdzieści dwa punkty i czterdzieści trzy setne zostanie z impetem przełamany i jeżeli a tutaj lokalne wsparcia i bariery w rejonie tysiąc osiemset dwadzieścia osiem, tysiąc osiemset dwadzieścia siedem nie zostaną po takim ewentualnym wybiciu przełamane. Zobaczymy teraz, jak przedstawia się sytuacja na instrumentach futures dla Dow Jonesa, gdyż tutaj także mieliśmy wczoraj przed godziną szesnastą wykształcenie początkowego ruchu spadkowego, został po drodze wzmocniony i pojawił się jako silny impuls spadkowy, przy czym na Dow Jonesie nie nastąpiła V-korekta, tylko lekkie podbicie w rejon H trzy, dzisiejszego H trzy Camarilla szesnaście trzy osiem trzy. A to pokazuje, że tutaj a, model Guppy'ego daje sprzedaż, a średnia E M A dwieście jeszcze bardziej a, się doważa niż w poprzednim przypadku a, ujemnymi dynamikami w tym, w tym tutaj wskazaniu. Z tego względu, że nie mamy V-korekty, więc tutaj mamy bardziej oczywisty ruch do dołu.
I każda zmiana w bok będzie powodowała, że E M A dwieście będzie coraz to bardziej wrażliwa na świece spadkowe. A na takiej w zasadzie mieszance podażowej, tak, gdyż został przełamany wcześniejszy dołek z szesnastego stycznia, a wczorajszymi takimi impulsami spadkowymi mamy lekkie cofnięcie w górę, tak zwany pullback, i nie można tutaj się dziwić, jeżeli wystąpi ruch w stronę szesnaście sto osiemdziesiąt osiem, szesnaście tysięcy punktów. Z tego względu, że silny opór szesnaście czterysta siedemdziesiąt jest zachowany i brak jego przełamania lub brak przełamania H trzy, H cztery Camarilla będzie tutaj a owocował tym, że podaż będzie nabierała siły. Zerknijmy na DAX-a przed otwarciem, a dokładnie na instrumenty futures, na frankfurcki indeks. A zakończyły notowania wczoraj w rejonie dziewięć siedem sześć zero. Również impuls spadkowy umocnił opór dziewięć siedem dziewięć pięć, blokując oczywistą drogę do dziesięciu tysięcy punktów. Zatem teraz bardziej prawdopodobny jest, a w nawiązaniu do tendencji z Wall Street, ruch do dziewięć siedem cztery dwa, dziewięć siedemset osiem. Jeżeli wczorajsze jakby te niższe maksima na zamknięciu dziewięć tysięcy siedemset sześćdziesiąt lub minimalnie powyżej nie zostaną przełamane, to powinniśmy mieć ruch do dziewięć sześć dziewięć trzy i przełamanie tej bariery popytowej skieruje futures na DAX-a w stronę unoszącej się E M A dwieście. A dopiero jej przekroczenie w dół otworzy takie ryzyko, którego na ten moment niepotrzebnie nie będziemy szacować, tak? Ponadto przełamanie w górę dziewięć siedem dziewięć pięć, czyli oporu, który tutaj budzi, budzi strach wśród inwestorów, w zasadzie jego zachowanie, to ruch w stronę dziesięć tysięcy punktów, a nawet na wyższe poziomy. I na sam koniec zerknijmy na F W dwadzieścia, czyli na futures dla WIG dwadzieścia, które oscylowały wczoraj praktycznie wokół dwa cztery dwa cztery po przełamaniu się przez dwa czterysta. Został przełamany także wcześniejszy opór z szesnastego stycznia, ale bezskutecznie, bez kontynuacji. A zatem zejście poniżej dwa cztery dwa cztery to ruch mierzony w stronę dwa czterysta, a nawet na niższe nieco poziomy dwa trzy osiem siedem, dwa trzy osiem jeden, a powrót ponad dwa cztery dwa cztery to ruch wstępny w stronę dwa czterysta czterdzieści, dwa czterysta pięćdziesiąt, a bardziej oczywisty długofalowy w stronę rekordu z dwa tysiące jedenastego roku. Jeżeli jednak opory dwa czterysta czterdzieści, dwa cztery dwa cztery zostaną aktywowane, a lokalny dołek, wsparcie dwa trzy osiem jeden, dwa trzy siedem cztery zostaną przełamane w dół, to powinniśmy oczekiwać ruchu w stronę dwa trzy trzy trzy, dwa tysiące trzysta punktów. Dziękuję za uwagę, mówił dla Państwa Michał Pietrzyca.